Siemano widzowie, chciałbym was dzisiaj zaprosić na serwer Kit SM. Dobra, odkleiło mnie za bardzo. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Na spokojnie. Dzień dobry widzowie, chciałbym was zaprosić na serwer Kit SMP. Robiliśmy go z kolegą, nawet się staraliśmy, nie no, staraliśmy się, nie no, bez przesady, nie no. Span jest nawet git, mi się podoba. I to jest, na czym polega ten tryb? Ja może wytłumaczę pokrótce. Mamy magicznego dirta, a za stack, ja wam pokażę, poczekajcie. Coś sorry, ale no, muszę telefon jedną ręką trzymać, więc trochę mi ciężko, ale no. Wam pokażę, o co chodzi. Mamy takiego sprzedawcę. No i on nam za stack dirta daje jeden magiczny dirt. I tutaj mamy coraz lepsze zbroje do kupna. I tutaj już są.